Witam wszystkich. Podstawowa benzynowa szóstka wyposażona jest w turbosprężarkę, w której pracuje pojedyncza turbina i sprężarka typu double scroll. Dlatego we wszystkich trybach zawsze jest wystarczający moment obrotowy, czasem w obfitości. Trzeba zapłacić dużym zużyciem oleju pięćset gramów na tysiąc kilometrów. Co więcej, usługodawcy uważają takie liczby za normalne. Jeśli apetyt będzie większy, będziesz musiał podjąć działania, wymienić uszczelniacze trzonków zaworów lub pierścienie tłokowe. Inną przyczyną jest uszkodzony zawór E G R, wentylacja skrzyni korbowej. Nawiasem mówiąc, olej musi spełniać wymagania dla konkretnej modyfikacji X pięć. W przeciwnym razie zawory z kompensatorami hydraulicznymi zaczną koksować. Do stu tysięcy kilometrów musisz być gotowy na wymianę poduszek silnika. Jeśli po ich aktualizacji silnik nadal będzie wibrował, najprawdopodobniej będziesz musiał kupić komplet nowych wtryskiwaczy. Jednocześnie aktualizowane są również poszczególne cewki zapłonowe, które rzadko wytrzymują więcej niż sto tysięcy kilometrów. Jeśli szóstka kocha olej, to V osiem po prostu go tryska. Co prawda dopiero po zablokowaniu się pierścieni zgarniających olej, zwykle po setkach tysięcy kilometrów, ale często wcześniej. Głównym sposobem walki z koksowaniem pierścieniowym jest częstsza wymiana oleju, średnio co od siedem tysięcy do ośmiu tysięcy kilometrów, a nie co piętnaście zero zero zero, dwadzieścia zero zero zero, jak radzi komputer pokładowy. W silniku o pojemności cztery i cztery dziesiątych litra należy ściśle monitorować przerwy zapłonu. Gdy tylko poczujesz lekkie drganie silnika na biegu jałowym, natychmiast wymień świece zapłonowe. Jednocześnie lepiej jest je zamontować od wersji M, takie świece wytrzymują znacznie dłużej i kosztują tylko trochę więcej. W pierwszych samochodach z dysz wtryskowych często wyciekało paliwo przez kiepskiej jakości uszczelki. Dlatego po długim okresie bezczynności podczas uruchamiania silnika może wystąpić uderzenie wodne. Po zmianie stylizacji wymieniono wtryskiwacze na nowe części i problem zniknął. Wysokiej jakości olej i terminowa wymiana pomagają przedłużyć żywotność turbosprężarki. Jeśli twój X pięć nie jest wyposażony w timer turbo, zamontuj go lub pozwól silnikowi na chwilę pracować na biegu jałowym, aby schłodzić łożyska sprężarki. Zalecenia te można w równym stopniu stosować do silników diesla. X pięć ma ich cały kwartet. Chociaż ogólnie rzecz biorąc, jest to ta sama trzylitrowa rzędowa turbosprężarka sześć N pięćdziesiąt siedem D trzydzieści A z różnym stopniem doładowania. Podstawowa wersja generuje dwieście osiemnaście koni mechanicznych, a kolejna, przy nieco podwyższonym ciśnieniu doładowania, generuje dwieście czterdzieści dziewięć koni mechanicznych. Wersja o mocy trzystu trzynastu koni mechanicznych ma dwie turbiny, a topowa wersja o mocy trzystu osiemdziesięciu jeden koni mechanicznych ma trzy.
Ogólnie rzecz biorąc, wszystkie są niezawodne. Bliżej stu tysięcy kilometrów zwróć uwagę na amortyzator wału korbowego. Jeśli zacznie się rozwarstwiać, należy go natychmiast wymienić. W przeciwnym razie amortyzator ulegnie rozczochraniu i spowoduje wiele problemów. Ale turbina z łatwością wytrzymuje do dwustu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Jeśli turbina poci tylko olej, jest w porządku, w tym stanie spokojnie wytrzyma kolejne pięćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy. Tylko kontroluj poziom oleju. Zasób łańcucha rozrządu wynosi dwieście tysięcy kilometrów. Faktycznie, może chodzić dłużej. Świece żarowe wytrzymują mniej więcej tyle samo, a dysze wtryskowe wymienia się w miarę zużywania się, zwykle po przejechaniu od stu pięćdziesięciu tysięcy do dwustu dwudziestu tysięcy kilometrów. Ogólnie silnik może z łatwością wytrzymać do pięćset sześćset tysięcy. To prawda, pod warunkiem wysokiej jakości i terminowości usług. Dobra pielęgnacja nie zaszkodzi ośmiobiegowej automatycznej skrzyni biegów Z F osiem H P siedemdziesiąt pięć. Zaleca się wymianę oleju średnio co od sześćdziesięciu tysięcy do osiemdziesięciu tysięcy kilometrów. Przy wymianie lepiej wymienić także filtr. Osobliwością skrzynki jest to, że filtr oleju jest zamontowany z plastikową skrzynią korbową, która wymaga aktualizacji po każdym demontażu. Ogólnie jednostka okazała się skuteczna. Jednak właściciele często chipują silniki, czasami nie podejrzewając, że wraz z mocą znacznie wzrasta również moment obrotowy. I wtedy pudełko pracuje do granic swoich możliwości. Stąd szybkie awarie, około sto tysięcy kilometrów, hydraulicznego bloku zaworowego i pakietu sprzęgła. W końcu rozdrobnione X pięć nie jeżdżą wolno, a podarty i drżący styl nie przedłuża żywotności pudełka. Jeśli zachowasz spokój i nie wpadniesz w poślizg w terenie ani w głębokim śniegu, automatyczna skrzynia biegów przy odpowiedniej pielęgnacji przeżyje do trzystu tysięcy kilometrów. Surowy styl jazdy skraca również żywotność skrzyni rozdzielczej A T C czterdzieści pięć L i zewnętrznych przegubów homokinetycznych przedniej skrzyni biegów. Chociaż znacznie częściej trzeba zmieniać pylniki. Styl jazdy wpływa również na trwałość elementów podwozia. Pierwszą rzeczą w zawieszeniu, która ci o tym przypomni, są kolumny stabilizatora, tak zwane kości. Obrót łożysk kół i amortyzatorów wyniesie sto tysięcy. Łożyska nośne przednich rozpórek mają zaskakująco długi okres bezobsługowy, ponad sto tysięcy kilometrów. Wiele wersji X pięć jest wyposażonych w zawieszenie pneumatyczne, którego naprawa, nie trzeba dodawać, jest dość droga. Jednak jak dotąd tak naprawdę nie skompromitowała się w żaden sposób. Nawet elementy pneumatyczne przy odpowiedniej pielęgnacji wytrzymują znacznie dłużej niż sto tysięcy kilometrów. Chyba że przy wilgotnej pogodzie czujniki położenia zaczną działać nieprawidłowo. Ale nie ma problemów z ciałem. Jeśli znajdują się na nim ogniska korozji, oznacza to, że samochód miał wypadek i został odrestaurowany rękodziełem.
Poza tym nie ma tu nic szczególnie zardzewiałego, maska jest aluminiowa, przednie błotniki plastikowe. Tylko chemia drogowa uszkadza chrom, po kilku zimach powłoka dekoracyjna mętnieje i pęcznieje. W ramach gwarancji części zostały wymienione bezpłatnie. Zamki w drzwiach często się zacinają i nie otwierają. Często zawodzą regulatory okien, kabel napędowy porusza się w plastikowej kurtce i zamarza na mrozie. Zwykle wymieniany jest cały zespół mechanizmu. W kabinie mogą pojawić się obce dźwięki. Podłokietnik i pokrywa bagażnika skrzypią, a kolumna kierownicy wydaje niezrozumiałe jęki, gdy kierownica się obraca. Usterkę można wyleczyć, wymieniając kasetę lub pierścień przy kolumnie kierowniczej, przewody przestają ocierać się o plastik i znika nieprzyjemny dźwięk. Dilerzy często zmieniali tapicerkę poduszki siedzenia kierowcy na własny koszt, przy prawie wszystkich modyfikacjach ze skórzanym wnętrzem pojawiało się na niej pęknięcie. Ale jeśli drzwi zaczną się otwierać podczas ruchu, nie spiesz się, aby winić za to źle wyregulowane zamki. Winne są wadliwe zamykacze, zostały one wymienione bezpłatnie. Gwarancją objęte były także liczne awarie elektroniki wyposażenia wnętrza. Wszelkie problemy z układem hamulcowym, silnikiem, skrzynią biegów lub układem kierowniczym są odzwierciedlane na ekranie. Większość z nich jest banalna. Przykładowo automatyczna skrzynia biegów dostosowuje się do stylu jazdy i jeśli kierowca, a co za tym idzie i styl, zmieni się, skrzynia natychmiast generuje błąd. Będzie musiał zostać usunięty przez dealera z diagnostyką. Ale za takimi zmartwieniami możesz przeoczyć naprawdę poważne problemy. Podsumowując, można powiedzieć, że używanego X pięć można kupić. Najważniejsze jest znalezienie nieużywanej opcji i niezawodnego kanału z niedrogimi i wysokiej jakości częściami zamiennymi. A optymalnym wyborem byłby silnik wysokoprężny, najlepiej do dwustu pięćdziesięciu ośmiu koni mechanicznych. Jeżeli macie lub mieliście taki model, podzielcie się w komentarzach informacją, co i jak się psuje.